Zapytaliśmy mieszkańców Sandomierza, za co kochają Sandomierz. Jak odpowiedzieli? Przekonajcie się sami.
Za wszystko.
Za piękno, za zabytki, no, krajobraz przepiękny. No.
No za kebaba.
Za starówkę.
Za wszystko, bo jest piękny.
Zawsze jest taki piękny.
Bardzo lubię Sandomierz, bardzo.
Za to, że w nim mieszkam, że jest piękny i nigdy bym stąd nie wyjechała.
Po prostu za całokształt. Za to, że jest tak, jak wygląda. No i jeszcze to rozsławienie przez serial o księdzu Mateuszu.
Za to, że jest moim pięknym miastem.
No chyba za to, że poznałam największą miłość swojego życia w Sandomierzu.
Za wszystko, proszę pani.
Za seminarium duchowne.
Za wszystko.
No za całokształt, za wszystko.
Za to, że się w nim urodziłem.
Że jest piękny, spokojny, jest bardzo cichutko, jest śliczny.
Bo jest urokliwy.
Coś sobą reprezentuje.
O, za wszystko.
Wolności, swobody dla dzieci, dla rodzin.
No mógłby być Lidl.
Jest w planach.
Jest w planach.
Jest w planach.
Jusk mógłby być też.
No zmieniłabym dużo.
Nie, nie zmieniłabym.
Więcej kwiatów. Na bulwarze więcej kwiatów, żeby było kolorowiej bardziej.
Nie wiem, bo mnie nie było tu siedemnaście lat, także nie wiem. Muszę zwiedzić i zobaczyć wtedy.
Miejsc pracy.
Tylko nie cierpię, można to powiedzieć.
No pewnie.
Lata tutaj, bo tyle jest turystów, że ani przejść nie można.
Władze.
Na pewno bym coś zrobiła nad Wisłą. Żeby było bardziej czyściej na ulicach.
Chyba parkingów przede wszystkim.